Hej, siemano, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rome dwa Total War.
At your command.
Yy, aktualnie jestem trochę zakatarzony i mój komentarz może trochę, trochę inaczej brzmieć niż to było do tej pory. Jak widzicie, Luzytanie tutaj oblegają Marsylię.
We hunger for battle.
Nas to i tak dalej nie będzie obchodziło chwilowo, bo my się wybieramy tutaj. Właśnie tu. Do Icenów. Będziemy chcieli ich podbić. Miejmy nadzieję, że to się nam uda. I co ja tutaj robiłem w ogóle ostatnio, bo nie pamiętam.
Ready for battle.
Eee...
Commander.
Aha, oni szli na północ. I tutaj ten...
At your command.
Yy, ta armia dba o spokój w tym rejonie. Musimy zburzyć ten budynek niestety. Oni mi tutaj psują zadowolenie. Bibracte... E, tak, koszary manipułu. Jak widzicie, mamy dość spore rozmiary. Rośniemy coraz bardziej w siłę. Co za tym idzie, inne frakcje mogą coraz bardziej mnie nie lubić z tego powodu, bo komu by się podobało, że ich sąsiad tak rośnie w siłę. Zobaczymy, jak pójdzie obrona Marsylii, bo aktualnie mają nieciekawą sytuację. Są oblegani. Arwernowie tak naprawdę upadli, oni będą chwilę plądrować mój rejon, a potem odpłyną. Właściwie upadną i tyle z nich będzie. Eee, co jeszcze? Edetanowie sobie płyną. Hmm. Arwernowie chyba gdzieś tam w okolicach Genui. Nie, to nie jest ich flaga, to chyba Marsylia jest. No to oni sobie tak pływają tutaj i... No i... To właściwie bez rezultatu. Zraniono wroga, świetnie. Marsylia <laughs> została podbita. Mm, próba sabotażu, zatrucie prowiantu gdzie? Tutaj, tu mi chcieli zatruć prowiant, ty gnido.
Commander.
How can I be of assistance?
Jak dobrze, że mam tutaj mojego szpiega. O kurde.
Life is fleeting.
Spróbuj go zabić. No, przynajmniej go zraniliśmy.
We hunger for battle.
Swift and silent, a shadow
We cannot do that.
Ta armia idzie dalej, tym
among shadows.
Commander?
bardziej wy idziecie dalej. Musimy ich zaatakować najlepiej z dwóch stron.
Oni tam dalej trochę pójdą.
Ready for orders.
No za to ta armia mogłaby się zająć tymi tutaj jednostkami.
You will march till your feet bleed.
Idź.
Journey completed.
I niedługo wypływacie, dobra. E, tutaj do rozwoju damy, żeby tak niezadowolenie takie duże nie było. Bibracte niezadowolenie, bo oni tam plądrują. Za jedną turę mamy ogarniętą bardzo przydatną technologię, która da nam niezłego buffa do walki. I pozwólcie, że napiję się herbatki. Aktualnie mamy, jak to nagrywam, dziesiąta dwadzieścia, sobotni poranek. A ja tutaj wziąłem się akurat za nagrywanie, bo mam czas w tym momencie. I kto mi umarł? Jezus Maria. Wódz mi umarł. No kurde, ten, którego pewnie tak pakowałem te umiejętności, te... Yy, no, jego znaczenie, tak jakby to powiedzieć. To by było fajne, gwardia pretoriańska. To by było <laughs> naprawdę fajne. Ale chwilowo i tak mamy mały dochód. Dlatego może jednak inne technologie by się ogarnęło. Tutaj współczynnik korupcji mniejszy, a tutaj trzeciopoziomowe miasta. Niech będzie, w konstrukcję pójdziemy.
We hunger for battle.
Przyda się to na później.
Boarding! We must rest on
Oni wypływają akurat na morze.
Commander.
Wy tu pilnujecie, żeby zadowolenie było. Kaplica Marsa to tutaj Minerwy, czyli stały repertuar.
What do you wish of me?
Ready for orders.
No i wy ciśniecie dalej. Tutaj trochę powoli się odzyskują pretorianie, ale to nie jest jakiś wielki problem.
At your command. The sea beckons. All hands to the oars!
Armia wroga wycofuje się.
The ship leaves no one alive!
Szkoda, bo akurat miałem ochotę ich rozwalić.
Steady as we go!
Eee, to będziemy ich tutaj gonić. Może jakiś handel? Oni mnie nienawidzą, nie dziwię się. Brygantowie tutaj są na wojnie z Icenami. Epir mnie także nienawidzi. Nieprzyjazny.
Greetings in the name of Hermes.
Może umowa handlowa, może pakt o nieagresji.
Speak, but do not deceive with trick.
Nie, oni ani jednego, ani drugiego nie chcą, no trudno. Luzytanie, o, oni tutaj dosyć się biją e, z Marsylią, niewolnikami i wiwiskami.
We will gladly listen to your offers.
No to nie mają jakichś wielkich rywali. Będziemy mieli kolejnego wielkiego rywala w takim razie, jeśli pokojo-, pokonają Edetanów.
Oraz Wiwisków, bo zajmą cały rejon Hiszpanii i Portugalii tak naprawdę. Dzisiejszej Hiszpanii i Portugalii. Oni gdzieś mi tutaj uciekają, jak zwykle.
A shield wall is always stronger when brother.
Pakt o nieagresji, no akurat płynę wam przysłowiowo wpierdolić, ale to inna sprawa.
I am.
Atakuję dwoma armiami naraz, mam nadzieję, że podbój nie pójdzie jakoś ciężko.
Will you not give our people a little gold?
Dostęp wojskowy, w sumie przydałoby mi się to, no nie, bo...
You have much, and our people do not wish to become the slaves of envy. Excellent, my...
Kur... A dobra. Dobra, to walić to. Herbatka. Dobra, skończyła się herbatka, pora tutaj wziąć się poważnie za kampanię wojenną.
Ready for orders. That is impossible. Your orders? Row, damn you, row!
Podpłyńcie do nich jak możecie najbliżej i...
Is there nothing else?
Ciężki desantowiec, no... Takie tam okręty, żeby były.
It is an honor to serve Rome.
Hmm, oni tutaj wypłyną, ale będziemy musieli poczekać, aż oni popłyną trochę dalej.
For honor and glory! All hands to the oars!
W ogóle pływanie tutaj będzie długo trwało.
Commander. At once.
A może zaatakujemy dwoma armiami tylko Camulodunum?
Waiting for orders.
To by było w sumie chyba lepiej. Najchętniej tu bym zajął Marsylię w tym momencie. Ona tutaj nie ma prawa być w rękach Luzytanów. Edetanowie się z nimi nie biją? Przypadkiem? Edetanowie? Uuu, wy jesteście w sojuszu wojskowym. O, wy gnidy. To mamy problem. Wiskowie tutaj e, mają jakieś oddziały, ale to może być za mało.
How can I be of assistance? On the road again. Is there nothing else?
Oni tutaj w Tolosie także mają oddziały, ale niepokoje im rosną, dlatego to jest na plus.
At your command.
Tutaj rekrutujemy kolejnych pretorian w takim razie i mamy już pełną armię. Dobra, więc co zrobimy? Zaraz wam opowiem. Zaraz wam tutaj dokładnie opowiem, jak my poprowadzimy te działania wojskowe na wroga. Ale aktualnie... Dobra, oni wypływają, yy, niepokoje tam jako takie są, ale ogólnie to zadowolenie względne panuje.
Our offer is fair and honorable.
Dostęp wojskowy Swebowie.
By the gods.
No nie, no, po cholerę mi to. Oni mi będą wchodzić na rejony, a ja na ich nie będę, bo, bo po co, nie? Poza tym, kiedyś ich podbiję.
I have talked to a wise woman.
Pakt o nieagresji, no nie, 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 panowie.
My...
Szkoda upadku Marsylii, bo fajnie podbijali. A źle, słabo skończyli, chyba nawet nie mają rejonów. Albo gdzieś tam mają na południu i się tam bronią. Ale nie wydaje mi się, żeby udało mi się pokonać Luzytanów.
We can agree here, if the spirits...
Pakt o nieagresji, no przydałby się Wiwiskom, bo naprawdę mają
I fear...
Ready for orders.
y, nieciekawą sytuację.
Boarding now.
Wy wypływacie.
Ready for orders.
I Cenowie tutaj na podbój poszli. Dobra, Wola Andrasty, to jest chyba ich główna armia. E, Ildon oblegają.
Yes.
Dlatego myślę, że nie będą zbytnio zwracać uwagi na swoje plecy, które są teraz tutaj atakowane.
Moving out. Our voyage is done. It is an honor to serve.
Mamy cztery pełne armie. W ogóle jakie ja mam zadanie na teraz? Protektorat. O Jezu, <laughs> ja nie chcę protektoratu tak naprawdę.
Ready for battle.
Jak widzicie, mamy tutaj pełną armię. I ona pojedzie na podbój Marsylii. A oni z Nemesos y, mogliby...
Ready.
To jest rejon Wisków, w takim razie będziemy musieli jakoś tutaj przechodzić.
You will march till your feet bleed.
Dobra, wychodzimy na minus cztery.
Your next command.
Będzie niezadowolenie, ale to się będzie zmniejszać tutaj w miarę <coughs> w miarę tego.
It is an honor to serve Rome.
Mm, no.
To battle!
A z kolejnymi turami coraz mniej będzie po prostu.
Hard on the oars, you men! Kill them all!
Świetnie, zablokować ich tutaj. Nie mają mieć przejścia.
Moving out!
You shall not pass teraz. <laughs> Haha. Szachmat, lewaku. Dobra, kolejna tura. Trochę latania z tymi turami tutaj jest, ale to dlatego, że dynamizm rozgrywki w tym Total Warze jest o wiele mniejszy niż to było w Shogunie dwa, dajmy na to. Tam musieliśmy na tej wyspie naprawdę sporo się bić. A tutaj to wygląda tak trochę nijak. Oj, Marsylia powstanie. <laughs> I tutaj gdzieś na rejonach nie, tych Swebów i Rugiów powstali kolejni niewolnicy. Świetnie, rozwinięte techniki budowlane. A dobra, armia zawodowa. Bojowie pokonani. No, Swebowie się nimi zajęli. Bardzo dobrze. Italii nadwyżka to też bardzo dobrze.
Your orders? Bear down on them!
Im więcej, tym lepiej tutaj.
Hard on the oars, you men!
Ale to jest chamskie to ich uciekanie.
Sound the drums!
I tak naprawdę nie mają gdzie uciekać, a oni uciekają mi i nie mam jak ich <laughs> pokonać.
Drop anchor!
Co za bzdura w ogóle.
Fleet reporting.
Mhm, dobra, widziałem. Widziałem trasę, jaką będę musiał przebyć i ona będzie prowadzić tak.
Row, damn you, row! Your next command? Ready for orders.
E, Ildon chyba się wybronił, z tego co widzę.
Fleet reporting.
Czempioni Albionu dali radę.
We cannot sail there.
Ta bardziej doświadczona armia. Jak? Aha. Oni gdzieś tutaj będą mieli desant.
Row, damn you, row! The waves still...
Pięknie. W kolejnej turze pojedziemy ich zaatakować. A tutaj widzicie, no już Edetanowie przygotowani.
Ready for orders.
Ale mi tylko zależy na podboju Marsylii. Marsylia to mój tutaj punkt do zdobycia.
Ready for battle.
Dlatego od razu zabieramy się za to. Edetanowie, nie obchodzi mnie to.
Very well. Let them cower before Rome!
Obaj upadną. No, prawie utraciłem jeden oddział Pretorian. Aż takie wielkie zwycięstwo tutaj jednak nie było, wiecie. Obóz harcowników to mi się nie przyda. Biblioteki, tutaj nie mam hajsu i to zburzyć. Dobra, chwilowo będziemy musieli poczekać.
At your victory for Rome!
dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, pokonać ich tutaj. Niech mi nie zawracają głowy.
Your next command?
Zwiększenie rangi wodza i tradycje wojskowe.
Ready for battle.
Wyśmienicie. Kolejne buffy dla moich jednostek. A tutaj mamy niewolników. Czempioni Latynusa.
Ready for orders. Kill the cowards!
Yy, co oni tu mają? Nie mają niczego. Ale zasejwujmy, bo tam jest jeden oddział, który jest na skraju upadku. No a jego utrata byłaby kosztowna. Nie utraciliśmy go. Pięknie.
Advance. At your command.
Tak, bunt niewolników. To oczywiście nie był moich niewolników bunt, ale jego.
I don't care how tired you are.
Ale to inna sprawa.
March.
Podjedziemy tutaj do krańca i czekamy.
Waiting for orders.
Będziemy tutaj czekać. Mamy potężny rejon, już handel, ten dochód z podatków niesamowicie wysoko mi wzrósł. Jak widzicie, mam dwa i pół tysiąca. Ten rejon jest niesamowicie y, korzystny, jeśli chodzi o ściąganie podatków. Dobra, teraz będziemy y, kierować się na podbój Tolosy.
I am unstoppable.
Oni oczywiście tutaj sobie pływają po moich rejonach, jakby to były ich. I dalej nie chcą upaść.
We can agree here.
Co mnie trochę denerwuje.
If the,
Bo nie mają prawa już tak naprawdę istnieć.
the spirits tell us that we should offer you gold, we do not argue.
Traktat pokojowy. Oni chcą pokoju, ale nie Luzytanie.
Wisdom and strength.
Luzytanów będziemy podbijać, Edetanów później. To, je, to jest, yy, to jest myśl, nie? <laughs> Widzicie, jakie chamskie. O, no właśnie, udało się. Zadanie wykonane, od razu hajsy. Jezu, biada zwyciężonym. Masz wielu wrogów, ale żaden ci nie dorównuje. Pokaż światu, jak kończą ci, którzy staną mi na drodze. Ci na drodze. Eee... Aha, czyli mam po prostu podbić tyle, yy, tak, trzynaście frakcji ogólnie. Nie wiem, ile do tej pory podbiłem.
Commander.
Na pewno Arwenów, na pewno Piktonów, Namnetów. Jeszcze ci tam byli na początku kampanii. Yy, Liga Etruska, no trochę tego mieliśmy.
That is impossible.
Dobra.
Your orders?
Tutaj natomiast... O, dwie tury mi to zajmie.
Fleet reporting.
No dobra, atak nie będzie jakiś... Nie będzie szybko przeprowadzony. Dumnowie, walić ich.
Whoa!
Take this settlement for Rome!
Mam ich gdzieś. No to wpływamy, panowie.
Ready for orders. Blockading!
Charge i w ogóle. Jeśli uda mi się podbić te dwa rejony naraz, to moje problemy przeminą. A jeśli nie, to trzeba będzie się zastanowić nad atakiem na nich.
There is a time when warriors must sheath the sword.
Dumnowie tam sam, a tamci, no to walić ich.
I am...
Ich podbijemy o wiele później. Dumnowie to nawet mogą chcieć traktatu.
The sword was drawn, but now it's bloodied.
Tak samo jak Luzytanie, którzy w ogóle tutaj nie ogarniają już, co się dzieje.
End this... I am loyal.
Luzytanie dostali ładną niespodziankę w postaci e, ataku moich wojsk.
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting.
I Wiwiskowie chcą, mogą mi zaoferować dostęp wojskowy, co jest w sumie fajne.
Can you help with this? My people.
Ale i tak ich podbiję. Ktoś mi umarł. Oczywiście kolejny wódz. Corneli, Corneli, Juli. Juli, świetnie. To jest mąż stanu, którego miałem kiedyś. Aha, to jest mój dawny generał tak naprawdę. Tego mam go za darmo, całkowicie.
Commander, laying the way is blocked.
Eborakom podbijamy.
Besieging settlement!
I będziemy tutaj czekać.
At your command.
Świetnie, zwiększenie rangi mojego wodza. Yy, ulepszymy. Trzeciopoziomowe ulepszona irygacja. Nie mam tego aktualnie. Zbóżmy to i to też. W takim razie. I idziemy na podbój Cenów.
Ready for battle. Besieging the settlement.
Cenowie tutaj się bronią. I to dosyć ładnie. Zasejwujmy w takim razie. I jak to mi komputer wyliczy? Minimalną wygraną mi wyliczy. Do tego utrata trzech oddziałów pretorian. A! Nie, nie, nie. Ja się nie zgadzam na taki rezultat. Seriously? No dobra, kurde. Będziemy musieli chyba poprowadzić ten podbój w takim razie. Na to wygląda. Będziemy musieli tutaj poprowadzić oblężenie ich stolicy, która nie będzie łatwa do podbicia. Zawsze tak jest.
Laying siege to the settlement.
Oblega ich tutaj. Camulodunum. O, będę kichać. Chwila. Nie, jednak nie będę. Dobra, fałszywy alarm. Oni tu starają się podbić Eildon i chyba im się to uda w końcu, chociaż y, marne, marnie im to wychodzi. Będziemy musieli potoczyć także bitwę pewnie o Tolosę. Y, dlatego te działania zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku, a w tym to by było na tyle.
Your orders? Back down on them!
Żegnam się z wami, tutaj Wrona.
Fleet reporting for honor and glory.
Spróbujemy tutaj ich trochę pogonić.
Moving out.
Tutaj Wrona, do zobaczenia. Na razie.